Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jest inne ułożenie, jest to wyjątkowa sytuacja. Potem Wam może wszystko opowiem, jak to wygląda. Zacznijmy sobie od naszych cotygodniowych gier. Dobra. Ile już tu kasy jest? <laughs> Dobra, zaczniemy sobie może od tej mniejszej. Z tego co widzę, to ostatni tydzień. To możliwe? <laughs> Tak szybko to minęło? Dobra, weźmiemy sobie trzy kosteczki. Obojętnie jakie. Dobra. I mamy 4, 3, 3. Dobra, wezmę jakiś pisaczek. 4, 3, 3. Dobra, czyli akurat dyszka do odłożenia. I skończyliśmy to wyzwanie. Aż przerwę na chwilę i policzę, ile pieniędzy udało się tutaj uzbierać. Z moich obliczeń nie wiem, czy dobrze wychodzi 66 zł. Także wyciągnijmy sobie te pieniądze, bo później je sobie gdzieś przeznaczymy. Dobra, czyli mamy 60. Dobra, to 6 zł możemy zostawić, drobnych nie będę sobie brała, bo też zresztą nie mam jak. No i mamy ding-dinga. Dobra, i tutaj rzucamy dwoma kostkami, ja rzucam szóstkami, mimo że powinno być dziesiątkami. 2 i 1. 2 i 1. No powiem Wam, <laughs> słabo i nasz jedyny drobny pieniądz, 5 zł, będzie właśnie w obiegu. I wyciągnijmy sobie stąd 2 zł. Dobra, no powiem Wam, nie za dobrze. Nie za dobrze z tymi drobnymi, ale tutaj też już połowa. Połowa za nami. Pieniądze się zbierają powoli. Tutaj chyba nawet widzę, że mam... O, tak sobie zrobimy, że weźmiemy 50, tutaj damy całą 20, no to 77 zł. <laughs> Czyli takie równe kwoty. No i co, zaczynamy bingo. Już powoli je będziemy kończyć, ponieważ zostały tylko ten odcinek i kolejny. Dobra, wybaczcie za skrzypienie. A, nie schowałam karty. No, jestem dzisiaj zakręcona, hałaśliwa, ale nagrywam ten odcinek tak naprawdę przed moim wyjazdem. Także mam masę innych myśli w głowie <laughs> i dlatego to tak troszeczkę nienaturalnie wychodzi, ale miejmy nadzieję, że zaraz wszystko już będzie ładnie. Dobra, czyli co? Losujemy sobie 6 kart, tak jak wtedy, żebyśmy nie zapomnieli. 1, 2, 3, 4, 5 i ostatnia karta.
Szósta. Dobra. No to zobaczymy, jaka pierwsza karta nam się przytrafi. Minus 10. W razie czego, jeżeli będą jakieś drobne, to będę sobie zaokrąglała. No bo jak widzicie, dalej mam problem nierozwianych drobnych. Także zobaczymy, co będzie miał minus 10. 3 i 6. 3. Aha, dobra. Czyli jest tu uzupełnione. Już tutaj coraz mniej. 4 i 1. Dobra, mamy. W podróżach będziemy odejmować te pieniądze. Dobra. To patrzymy podróże. Tutaj mamy. Rzucamy sobie kostką niebieską. 6. Tylko w którą stronę? W tą. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, tutaj mamy jakiś napój. Otrzymujesz butelkę polskiej wódki na prezent. Ile masz lat? Właśnie tyle odłóż dzisiaj do koperty. Dobra, czyli 20 minus 10 to odkładamy 10 zł do koperty. Fajnie, że taka większa kwota wleciała, no bo tutaj chyba niewiele pieniędzy <laughs> mamy, z tego co widzę. Także fajnie sobie odkładamy. Dobra, czyli pierwsza karteczka z bingo wyczerpana. Zobaczymy, co będzie kolejne. Najpierw zobaczmy może kwotę. Będziemy mieć podzielić na 2. Ok, to było i tu nie mamy. 6 i 6 też nie mamy. 3 i 3 też nie mamy. 6 i 4, 6 i 4. No coraz ciężej będzie już to zrobić. 1, 1, Agniesia, dobra. Zobaczymy, co tam u mnie. Rzucimy kostką. I mamy jeden, mamy jakąś książeczkę. Hop. I co ta książeczka oznacza? Twój projekt zdobył uznanie w firmie. Zaprezentowałaś swój pomysł na spotkaniu. Rzuć kostką 4 razy. Za każdą trójkę odłóż 20 zł. Dobra. 2, 3. Czyli nic nie odkładam? Nie wypadła ani jedna trójka. Bez sensu. To nic, nawet <laughs> kwoty nie dzielę, bo 0 to 0. <laughs> No dobra. No to troszeczkę przykre. <laughs> No ale dobra, więcej pieniędzy będę miała w portfelu. 4 i 6 też nie mamy. 2 i 4. Dobra, 2 i 4. Dobra, mam. Nie. Nie mamy. Już się ucieszyłam. 3 i 2. 3 i 2 nie mamy. 1, 1 nie mamy. 5 i 3 mamy. Agniesia. Znowu Agniesia. I co Agniesia będzie miała?
Plus 5, dobra, czyli może być tylko lepiej teraz. <laughs> 2. Cofasz się, ok, poczekajcie, muszę złapać. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, odłóż 10 zł plus 5, czyli 15 zł do koperty. Aha, a koperta jest, jak widzicie, pusta, a ja nie mam piątki. Dobra, to ja sobie dam tą karteczkę po prostu i dyszkę. Bo inaczej nie wiem, jak to rozwiązać, jak nie mam drobnych. Może potem jakoś uda mi się rozmienić. Chociaż w sumie może i będę miała, no nie, nie będę miała. <laughs> Dobra, no to idziemy dalej. Teraz będzie minus 5. 4, 2, 4, 2. Dobra, jest Dawidek. Od Dawidka będziemy odejmować 5. I tak już całkiem sporo. To wezmę sobie 4 kosteczki, bo po 4 rzuty rzucam tutaj. Dobra, i mamy tak o. 6, 3, 3, 2. Czyli tu mamy piąteczkę, którą odejmujemy, czyli odkładamy 9 zł do koperty, a tu widzę, że jest złotówka, czyli całą dyszkę dam, albo całe dwie dyszki dam, super. A jeszcze Dawidek tutaj ma swój obrazek. Dobra. I jeszcze sobie rzucę ile razy? 2 razy jeszcze w tym bingo. Podzielić na 2 znowu. 4 i 4. Dobra, mamy uroczystości. Aha, a co było w uroczystościach tutaj? Podzielić na 2, więc sobie więcej możemy tutaj pouzupełniać. Wiecie co? A może my skończymy bingo w tym odcinku? <laughs> Przepraszam Was, ale naprawdę się pogubiłam i może tak. Dobra, to sobie coś tam poróbmy. Może w każdym po jeden sobie zrobimy. Skoro i tak kwotę będziemy dzielić na 2. To sobie wezmę i tak o. Tutaj jedno pole to będzie 2 złote, czyli 2 dodać. Tutaj skreślimy może na końcu. <laughs> I tu też. Zdrapmy sobie, żeby zobaczyć tak, żeby drobnych może nie było. Dobra, i 5 zł mamy. Czyli dodać 5, dodać. Tu rzucam kostką. Wezmę niebieską. Całkiem fajnie nam idzie. <laughs> 1, dodać. Dobra, i co my tu możemy sobie zakreślić?
Jakoś, żeby to zrobić, może zakreślmy największą kwotę, czyli 14. 14 dodać. Patrzę, jakie mamy drobne. I jakby to zrobić, żeby tych drobnych. Aha, no to taka troszeczkę lipa, lipa. Dobra. 8 albo 6. Mam tutaj. Dobra. Chyba sobie damy po prostu nielogiczną liczbę, czyli 6. Nie wiem dlaczego. I mamy jeszcze podzielić na 2. Czyli 14 zł mam włożyć, ale jak ja mam tu 3? No widzicie? <laughs> No powiedzcie mi, czy ja używam... Dobra, nie będę się obrażała. Mam dużo na główce, to jestem zakręcona. Zobaczymy, ile mamy tutaj. 1, 2, 3, 4 złote. Brak mi słów. Wiecie co, zaokrąglimy sobie to po prostu, zamiast tych drobnych dam dwie dyszki i tyle. No bo naprawdę, ja będę miała drobne i tutaj widzicie, że moja matematyka niestety zawiodła. <laughs> Niestety dzisiaj zawiodła, ale to nic. I tak dzieliliśmy wynik na pół, więc i tak wychodzimy na tym lepiej niż... Dobra. No co, lecimy dalej. Naprawdę, chyba skończymy to bingo, bo coś mi dzisiaj <laughs> tak mocno nie wychodzi. Dobra, zobaczymy tutaj, co mamy. Plus 7 zł. 4 i 4 mamy. 3 i 3 też mamy. 2 i 2 auto. Dobra, czyli w aucie będzie plus 7. No to idziemy do tej mojej gry. Rzucimy sobie kosteczką. 2. I sobie w tą stronę pójdziemy. Raz, dwa, opony. <clears throat> Ale brudna koperta. I co w oponach mamy? Aha. Czas zmienić mi opony. Jeśli umiesz zrobić to sam, to rzuć kostką i odłóż symboliczną kwotę. Jeśli nie, zapłać komuś za usługę 20 zł. No, ja nie umiem zmieniać opon, dlatego daję 20 zł. I opony zmienione. <laughs> Dobra. Czyli według mnie skończyliśmy dzisiejsze bingo, ale że tak troszeczkę nie wyszło, to jestem za tym, żeby po prostu już dokończyć je po całości i po prostu nagram jakiś inny odcinek w przyszłym tygodniu zamiast bingo, tak jak planowałam, ale żeby też może troszeczkę różnorodnie było, bo już ile tutaj będzie. I tak będziemy tutaj rzucać kostką, żeby wypadły jakieś takie kwoty, znaczy jakieś takie 6 i 3, 6 i 3, nie? 3 i 3, nie? 4 i 5. 5 i 4. O, mamy. O, nawet 2. Dobra, to co my tu mamy? Plus 8. To dajmy do Agniesi, czyli do mnie. Do mnie damy plus 8, czyli rzucamy sobie kosteczką. 4. 1, 2, 3, 4. Nie wiem, to jakieś lusterko jest? Dobra, to jest jakaś farbka. Uwaga. Koleżanka z działu marketingu potrzebuje wsparcia w promocji nowego produktu. Zorganizujcie burzę mózgów. Odłóż 15 zł, czyli 15 plus 8. Dobra, 23 zł będzie. Czy mam tu jakieś drobne? Nie. Dobra, muszę otworzyć tutaj. 20 i 3 zł. Dobra, wiecie co? Ja tutaj sobie też zaokrąglę 2 zł, no bo mamy tutaj cały czas tą piątkę, której nie wrzuciłam. Więc i tak po prostu nic się nie stanie, jak dorzucę jeszcze tą dyszkę. Wyciągnę sobie dyszkę i wsadzę dwie dyszki. No i tak nie będziemy się paprać z drobnymi. Ja też pomyślę, żeby przejść na system... Jak to Zgubka mówi? Na system... Nie wiem, jakiś papierniczy? Że zamiast drobnych właśnie są karteczki. Dobra, 4 i 2. Nie. 2 i 6. 2 i 6. O, Agniesia. Dobra, no to w takim razie Agniesia. I co do Agniesi będzie? Tylko sobie posprzątam. Zobaczcie, jaki dzisiaj mam bałagan na stanowisku. O, Agniesia ma minus 9. No dobra. To rzucimy kostką. 3. 1, 2, 3. Odłóż 7, minus 9, czyli minus 2. Dobra, czyli po prostu nic nie zrobię. Nie będziemy wyciągać przecież z koperty. Kolejna to jest plus 9. Także zobaczymy, co teraz się trafi. W zasadzie zostało tylko uroczystości, kot i Dawidek. 6 i 2, 6 i 2. Nie. Dobra, po prostu rzucę kostką i to będzie jako 1, to będzie jako 2, a to będzie jako 3. 3, czyli kot. Kot dostanie plus 9. Dobra.
Kotek dostanie plus 9, 2. Raz, dwa, jakieś tutaj legowisko. Zmęczony psotami robisz sobie drzemkę na miękkim posłaniu. Odkładasz do koperty 10 zł. Plus 9 to damy całe dwie dyszki. I tak kotek ma tutaj, oj, zobaczcie, 10 zł ma tylko. <laughs> Dobra, to sobie odłożymy. No i co? Teraz liczba nieparzysta to nie, liczba nieparzysta to uroczystości, a parzysta to Dawidek. Aha, patrzcie, my tu jeszcze mamy. Dobra, 1, 2, 3. 3, czyli Dawidek ma minus 3. W ogóle nie zauważyłam tych uroczystości tutaj. No dobra. Widać, że jestem zakręcona. <laughs> Dobra, u Dawida będzie minus 3 i tutaj widzę, że kolejny ding-ding będzie. Rzucamy czterema kostkami. 6, 5, 5 i 4. Równo 20 zł minus 3. Dobra, i tak wsadzimy te 20 zł. Nie będziemy się paprać już w te drobne. I tak wyjdzie mi to na super plus. Dobra, i włożymy sobie do kopertki. Ding, ding! Do tego ding dinga pozwolę sobie troszeczkę pozakręcać te zasady. Dobra, no co? I tak wychodzą uroczystości teraz dwa razy, także za pierwszym razem mamy minus 7. Minus 7 będzie. Dobra, a drugie to będzie plus 9, czyli tak będzie plus 2 do tego, co zrobię. Dobra. No to co? To od razu sobie dam te 2, dodać. I teraz podwójnie będę robiła, czyli skreślam dwie dwójki, czyli 4. Dobra, co my tu dalej mamy? Tutaj damy sobie drugą największą kwotę, czyli 13. Dodać jeszcze jedna to 11. Dodać. Tutaj dodamy może, dobra, rzucę najpierw kostką. 6 i drugie 3, czyli dodać 9, dodać dwie zdrapki, bo tu jeszcze takie niewiadome. 6 i czyli dodać 9. Dobra, i tutaj jeszcze jakąś okrągłą sumę <laughs> fajnie by było. Dobra. Tu damy tylko dwójkę i dodamy całe 50 zł. Myślę, że to akurat mam tutaj ostatni banknot, jaki mam, to jest 50 zł, więc sobie tak tutaj go dodamy.
Chciałam już skończyć to bingo. Możemy sobie teraz podsumować, ile mniej więcej gdzie to wyszło. I tak ja troszeczkę wyciągałam z tych kopert, bo miałam jakieś wydatki, na przykład w kopercie Dawida dużo było, to wyciągnęłam, kupiłam mu Lego, tak samo sobie coś i zaraz zobaczymy, jak to tu już sprawdzaliśmy. Zobaczmy, ile jest u mnie. Łącznie u mnie jest 40 zł. Dobra. Czyli całkiem fajnie. Sobie może coś kupię. Zobaczymy, ile jest u Dawida. U Dawida jest też 40 zł. To też fajnie. Czy mój kotek coś ma? Mój kotek też coś ma. I mój kotek ma 30 zł. Akurat na jakieś smaczki. Coś mu dobrego kupię. Na podróże, które teraz jadę i mi się przydadzą. Aha, mam tu drobne, czyli no około 40 zł. Ja sobie później te drobne wezmę i wyciągnę. Przynajmniej będę miała drobne do boksa bajkowego. <laughs> Tutaj w uroczystościach bardzo dużo pieniędzy, bo 90 zł. W zdrowiu, które już skończyliśmy dawno temu, no, mamy dwie stówki, także jeszcze lepiej. <laughs> No i w aucie dopiero dzisiaj daliśmy, bo ostatnio wyciągałam 20 zł. Plus dużo drobnych, plus ukończyliśmy dwa wyzwanka papierowe. Ding, ding, <laughs> ding, ding razy dwa. No i co? Na tym kończę odcinek. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że to wszystko tak chaotycznie i brzydko wyglądało. Ale tak jak mówiłam, jestem przed wyjazdem i tak naprawdę nie chciałam Was zostawiać bez żadnego odcinka, tylko chciałam nagrać cokolwiek, żeby było. Mam nadzieję, że mimo tego i tak super się ze mną bawiliście. No i co? Dziękuję, że jesteście. Pa!